Jak działa gwarancja na panele fotowoltaiczne? Każdy z nas zna to uczucie, kiedy coś, co jeszcze wczoraj działało, następnego dnia odmawia posłuszeństwa. Dotyczy to odzieży, samochodu czy sprzętu RTV. Chociaż instalacje fotowoltaiczne charakteryzują się niską awaryjnością, to lepiej zdecydować się na firmę oferującą ponadprzeciętne warunki gwarancyjne. Na rynku można spotkać dwa rodzaje gwarancji. Pierwszą z nich jest gwarancja na wszystkie elementy instalacji fotowoltaicznej, między innymi falownik, panele oraz system montażowy. Columbus oferuje w tym zakresie 15-letnią gwarancję totalną. Dzięki temu możesz być pewny, że instalacja będzie działać bez zarzutu, a w razie awarii usterka zostanie szybko i sprawnie usunięta. Drugi rodzaj gwarancji to gwarancja na sprawność paneli fotowoltaicznych. W Columbus gwarantujemy, że za 30 lat Twoje panele wciąż będą posiadały sprawność na poziomie przynajmniej 82%. Jeśli coś pójdzie nie tak, zajmiemy się tym za Ciebie. Gwarancja totalna na wszystkie elementy instalacji oraz gwarancja na sprawność paneli spowoduje, że pomimo upływu lat będą one efektywnie produkować prąd. Natomiast Ty będziesz oszczędzał swoje pieniądze. Proste i jasne zasady, bez żadnych gwiazdek, kruczków i niejasności. Columbus. Dostęp do przyszłości.